Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu sobie poczytamy jakże cudowne i pełne treści artykuły, które no w jakimś stopniu są skierowane w fandom. Bo nie oszukujmy się, od czasu do czasu dostaję komentarze, że o, widziałem kiedyś artykuł, film o gościu, który się przebrał za psa i żyje jak pies i że to jest fandom i tak dalej i że to jest dziwne i powalone. Od razu was uprzedzę i od razu pokażę, o którego gościa chodzi. Najprawdopodobniej chodzi to o tę osobę, czyli o Brytyjczyka, który stwierdził, że zostanie psem. To jest bardzo mylne, że dużo osób twierdzi, że to ma jakieś powiązanie z fandomem. Od razu odpowiadam na to pytanie, nie ma żadnego powiązania z fandomem. I to nie jest pierwszy taki przypadek, bo mamy przypadek takiego Japończyka, tu jest dalej o tym Brytyjczyku, i mamy przykład oto też tego Japończyka. Co ja mam na myśli? To nie ma pokładu żadnego w fandomie, nie ma żadnego powiązania w tym temacie. To jest po prostu kogoś, nie wiem jak to powiedzieć, kogoś zachcianka, kogoś, jak tu twierdzą, to jest kogoś marzenie, że chciał się stać psem, wilkiem, kotem, czy na przykład czytając o tym Brytyjczyku, że trzydziestosiedmioletni mężczyzna, wykorzystując specjalnie przygotowany kostium oraz zachowując się jak pies, je z miski, szczeka na innych ludzi oraz nosi w zębach przedmioty. Trzydziestosiedmiolatek uważa, że już w dzieciństwie zaczął czuć się jak pies, ale system wychowania tłumił jego prawdziwe skłonności. Według niego dopiero kiedy stał się dorosłym i sam zaczął decydować o, o własnym życiu, postanowił odkryć swoją prawdziwą tożsamość. Po raz pierwszy usłyszałem termin bycia szczenięciem od szczeniaka, którego poznałem online. Następnie, następnie poznałem inne szczenięta i nauczyłem się zupełnie nowego języka. Nie wiem jak to nazwać, to na pewno od razu, jak na wstępie powiedziałem, to nie jest, to nie są futrzaki. Bycie w fandomie futrzaków to jest kultura futrzasta opierająca się na artach, muzyce, kostiumach czy innych tego typu rzeczach. Futrzaki to jest też multifandom, gdzie do różnych rzeczy nakładają się takie sprawy jak Gwiezdne Wojny, Władca Pierścieni i tego typu inne rzeczy, które po prostu każdy ze sobą wnosi do fandomu. Nikt tutaj nie zakłada kostiumu po to, żeby szczekać na innych ludzi, żeby jeść z miski. Tu jest jakiś podkład psychiczny po prostu ludzi, którzy czują się inaczej i nie wiem jak to nazwać. Brytyjczyk zamówił sobie także specjalny kostium za kilka tysięcy funtów. Posiadanie całego futra lub gumowego kostiumu twojej, twojej postaci to naprawdę wspaniałe doświadczenie. No, kolejne nawiązanie, yy, które jest bardzo mylne i ludzie biorą to naprawdę na poważnie, że kilka tysięcy, futro, kostium i tak dalej, co nie jest prawdą, bo To jest człowiek, który ma problem z na podkładzie psychicznym. No, ja mam kostium jakoś, jak mogę tak ująć do tych wszystkich ludzi, nie jem z miski, nie noszę przedmiotów. To jest dla mnie, no nie ukrywajmy, dla mnie to jest dziwne i niepokojące, a futrzaki dla mnie są no, rzeczą normalną. Dobra, zamknijmy te artykuły o tym Brytyjczyku i zostało nam o Japończykach. Ten jest bardzo znany. Japonia to każdy wie, że czasami to jest mega stan umysłu, tam jest całkiem inna kultura. Jak już o tym wiadomo, co siedzi mu w głowie, to ten jest nowością, bo ma bodajże kilka tygodni ta sprawa, ale zaraz sobie do tego też przejdziemy. Znudzony bycie człowiekiem postanowił zostać psem. Tako-san, absolutny miłośnik psów, zlecił jednej z japońskich firm uszycie hiperrealistycznego kostiumu Collie, by mógł w końcu zacząć żyć jak pies. Zapłacił za niego dwanaście tysięcy i pół tysiąca funtów brytyjskich, ale było warto, bo efekt powala na cztery łapy. No, no nie powiedzmy, fajny realistic, pewnie dużo osób by dało z fandomu się zabić za tego heada, bo jest fajnie mega realistyczny, ale sama geneza jakby kostiumu, ktoś by mógł powiedzieć, że to jest feral suit, czy jakoś się tak te nazywały, fursuity, gdzie się chodziło na czterech łapach, ale nie. Tu też jest jakiś podkład psychiczny u tej osoby. No, życie po prostu jak pies. Publikując zdjęcia w kostiumie, Tako-san stwierdził, że wybór tej rasy nie był przypadkowy. Pomyślałem, że duże zwierzę mojego wzrostu byłoby dobre, zakładając, że byłby to realistyczny model. I tak dalej, i tak dalej. Chyba nawet na TikToku czy na YouTube Shortsach można było zobaczyć filmy z jego udziałem. Także no, lećmy dalej. Znowu, mieszkaniec Japonii wydał ponad sto tysięcy złotych na kostium, który pozwoli mu zmienić się w wilka. Wyjątkowo realistyczny strój wykonany, wykonała firma Zipmet, która wcześniej pomogła innemu Japończykowi zostać psem rasy Border Collie. No to już tam właśnie widzieliśmy. Japończyk zapłacił za kostium trzy miliony jenów, czyli około stu tysięcy złotych. Twórcy przeanalizowali wcześniej dziesiątki zdjęć prawdziwych wilków, aby jak najbardziej przygotować to nietypowe zamówienie. No mówię, jako head, jak kostium jest naprawdę yy, mega zrobiony, bo nie oszukujmy się, to jest naprawdę, naprawdę mega sztos, no sto tysięcy złotych to nie jest mała kwota, ale cel do jakiego, cel do jakiego to zostało posłużone, no to już yy, jakby mówi sam za siebie, nie? Po co, dlaczego, nie wiadomo. To siedzi już w głowach tych ludzi, którzy to zamówili, yy, postanowili, że tak będą żyć. Nie jesteśmy w stanie określić, co siedzi w ich głowach, ale mogę wam odpowiedzieć na to pytanie, które zadaliśmy sobie na początku. To nie ma żadnego powiązania z futrzakami, z furry fandomem i tego typu innymi rzeczami.
Absolutnie nie ma żadnego powiązania. Można powiedzieć, że no, bo to też nosi kostium i tak dalej, ale to nie ma żadnego powiązania. Jakby nie udzielają się te osoby w fandomie, nie mają nic z tym wspólnego. I na tym zakończmy dzisiejszy odcinek, czyli no takich przypadków, jak widzicie, jest mega mało, bo zaledwie trzy artykuły tylko o tym. I co nie wpiszecie, że człowiek został psem, że człowiek jest psem, czy innego tego typu hasła w internecie, wyskoczą wam te dwa wilki i border collie, a ten Brytyjczyk już powoli tam y, zginął gdzieś w sieci i nie da się go wyszukać. Trzeba wpisać, że Brytyjczyk został psem i wtedy właśnie ten artykuł się da znaleźć. Także no, dziękuję już za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, trzy tysiące subskrypcji już niedaleko, także na razie, pa i cześć, yo!